Dzisiaj zobaczycie, jak zrobić domową białą kiełbasę, idealną na święta wielkanocne. Użyjemy trzech części tuszy wieprzowej, a także nieco przypraw. Będziesz potrzebować maszynki do mielenia mięsa i oczywiście końcówki do nadziewania kiełbas. Mięso, które zmielimy najlepiej, gdy będzie zimne, więc trzymamy je pół godziny w zamrażarce. Zaczynamy od dokładnego oddzielenia skóry z boczku. Mimo że kiełbasa kojarzy się z czymś ciężkostrawnym, znaleźliśmy sposób, by jej zjedzenie nie przysporzyło większych problemów Twojemu żołądkowi, ale o tym później. Do naszego wyrobu użyjemy boczku, szynki oraz łopatki wieprzowej w równych proporcjach. Łopatkę wieprzową możesz zastąpić również golonką. Po pokrojeniu każdej z części z tuszy wieprzowej na kawałki łatwiej strawne dla naszej maszyny zabieramy się do mielenia. Boczek oraz szynkę mielimy na grubych ośmiomilimetrowych oczkach. Dzięki temu po pokrojeniu będziemy widzieć i wyczuwać przyjemną teksturę kiełbasy. Boczek wzbogaci nasz wyrób o największy nośnik smaku, jakim jest tłuszcz. To obowiązkowy składnik każdej kiełbasy. Na mniejszych oczkach, bo trzy milimetrowych, zmielimy łopatkę wieprzową bądź golonkę. <laughs> Mięso przełóż do osobnego naczynia. Zmielone ścięgna uczynią naszą konsumpcję przyjemniejszą, a stosunkowo niewielka ilość czosnku sprawi, że nasza kiełbasa będzie lekkostrawna. Harnaś, czyli nasz polski fioletowy czosnek, mielimy razem z łopatką. To właśnie duża ilość czosnku często przyczynia się do niemiłego uczucia po posiłku. Gwarantujemy, że po zjedzeniu naszej kiełbasy będziesz mógł umówić się na randkę bez obaw, że będzie ona twoją ostatnią. Zasubskrybuj nas, jeśli doceniasz nasze starania. Czy uważasz, że szary kolor wyrobu jest nieapetyczny? Pozwolę się z tobą nie zgodzić. Ale przejdźmy do przyprawiania. Wykorzystujemy moździerz do zmiażdżenia białego pieprzu, który nie jest aż tak agresywny jak jego fermentowany odpowiednik. Mimo małej ilości czosnku kiełbasa nie straci charakteru dzięki utłuczonemu, a nie drobno zmielonemu pieprzowi. Odmierzamy również majeranek oraz czosnek niedźwiedzi. Oczywiście, im bardziej aromatyczny, tym lepszej jakości będzie nasza kiełbasa. Na końcu dodajemy soli, a wszystko wyrabiamy ręcznie bądź w mikserze. Właściwie z przyprawami wyrabiamy tylko drobniej zmielone mięso. Dolewamy wody, by kiełbasa była jeszcze bardziej soczysta. Będzie to około trzysta mililitrów. Na końcu mieszamy całość z grubiej zmielonym mięsem. Wykorzystaj mikser do granic możliwości, a gdy zauważysz, że ilość wypluwanego mięsa będzie większa niż wrzucana, zmień koncepcję. Przyda się większe naczynie, ale jak widzisz, może być to nawet prostokątna blacha. Pamiętaj namoczyć świńskie jelita przynajmniej piętnaście minut wcześniej. Przepłukaj każde z nich dokładnie wodą przed założeniem, a następnie nakładaj ostrożnie na końcówkę do kiełbas. Na końcu zwiąż supełek, ale wcześniej pozbądź się całego powietrza z wewnątrz maszyny. Wkładaj do środka mięso, aż dojdzie do wylotu. We dwie osoby będzie zdecydowanie łatwiej.
Jeden z nas formuje małe wałki, wpychając je w głąb maszyny, tym samym utrudniając tworzenie się pęcherzyków powietrza, a drugi kontroluje wypełnienie jelit. Napełniamy całą długość jelita. Niezbyt mocno, by nie popękały. Na końcu tworzymy z niego pojedyncze pęta. Przyspieszymy nieco proces i przejdziemy właśnie do skręcania jelit. Możesz to robić na co najmniej dwa sposoby opracowane przez nas. Chwyć jelita, ściskając je w odpowiednim miejscu i zacznij okręcać je wokół za jednym razem w prawo, a następnym w lewo. Dzięki temu jelito się zbytnio nie poskręca. Innym wyjściem jest chwycenie jelita oburącz na długość pojedynczego pęta i obrót w jednym kierunku. W ten sposób tworzymy dwa skręcenia za jednym razem. Powtarzając tą czynność, dalej sprawnie dojdziemy do końca jelita. Kiełbasy wyglądają już apetycznie, ale by były w pełni gotowe, parzymy je w dużym garnku z wodą nagrzaną do osiemdziesięciu stopni i trzymamy przez dwadzieścia minut. Po sparzeniu kiełbasy przybiorą szarą barwę. Mimo że może nie wyglądać apetycznie i różowo, tak jak w sklepach, to znak, że nie użyliśmy soli peklowej czy innych polepszaczy wydłużających świeżość kiełbasy. Możemy być pewni, że ta przepyszna kiełbasa zostanie zjedzona w najbliższym czasie. Część z niej jeszcze surowej zamrażamy. Mamy ku niej dalsze plany, które poznasz niedługo. Zobacz, jak prezentuje się efekt końcowy. Oczka tłuszczu aż uśmiechają się do nas, a mieszanka ziół sprawia, że będziemy wyciągać ją z lodówki przy każdej możliwej okazji. Ale wiesz, co jeszcze uśmiecha się do nas? B-roll.